Jest z nami druga połowa kobiecej wersji MMA. Niestety nie udało się wygrać z Agnieszką Niedźwiedź. Natomiast Klaudia, początek ewidentnie należał do ciebie. Trafiałaś dużo celniej, dużo mocniej. Zresztą to było widać na twarzy Agnieszki. Więc pierwsza runda dla ciebie.
No taka była taktyka, w pierwszej rundzie ją zrealizowałam, no niestety w drugiej rundzie dałam ciała, po prostu trenowałam judo, włączył mi się odruch, zrobiłam rzut, którego nie powinnam, który był bardzo ryzykowny, no i przegrałam na własne życzenie.
Czy z Pawłem Krysiem mieliście określony jakiś game plan?
No właśnie, jak mówiłam, parę technik stójkowych i tylko to miałam robić, bo wiedziałam, że tym bym wygrała. No i tak na początku się udawało i zrobiłam ten błąd, właśnie nie zrealizowałam do końca planu i dlatego przegrałam wygraną walkę.
Fajnie, no, czy w związku z tym, że to była chyba trzecia twoja walka, czy widzisz różnicę, to samo pytanie zadałem Agnieszce, między występowaniem dla tak dużej federacji jak MMA, tak a innymi mniejszymi organizacjami?
No tak, przygotowanie, organizacja na pewno jest lepsza, większa motywacja na pewno na takiej gali, żeby się przygotować niż na tych mniejszych galach. No zresztą do każdej walki podchodzę w sumie w ten sam sposób, ale tutaj rzeczywiście jeszcze były 3 rundy po 5 minut, to musiałam trochę nad kondycją popracować i było okej.
Długo jeszcze ostatnia rzecz, zauważyłem, bo tutaj odbiór trochę mieliśmy zakłócony, ale jak był ten trójkąt zapięty przez Agnieszkę, to długo tak naprawdę wytrzymałaś, próbowałaś, walczyłaś, nie dało się tam rotować, bo miałaś już rękę wyciągniętą chyba.
No właśnie, próbowałam, robiłam co mogłam, myślałam, że może się prześliznę przez ten wąski trójkąt, jednak się nie dało, no coś tam, no robiłam co mogłam, no nie, no ale nie dało się, no co miałam zrobić więcej. Zrobiłam tyle, ile się dało w tym parterze, no, w tym trójkącie.
Ale MMA nie mówisz jeszcze nie.
No chyba nie, no mówią mi, że w sumie dobra walka, to nie będę się poddawała, będę więcej trenowała, będę wygrywać może później.
Kciuki trzymam, dziękuję bardzo za wywiad.
Dziękuję również.